Większą część dzisiejszego dnia pracy Sejmu poświęcimy komisjom śledczym. I e, niestety są to komisje śledcze, wnioski o komisje śledcze, które są bardzo mało ambitne i bardzo wybiórcze. Mianowicie dotyczą tylko tych spraw, których rozliczenie jest bardzo wygodne dla Platformy Obywatelskiej. To nie jest tryb, w którym powinniśmy pracować, że tylko przerzucamy się piłeczką pomiędzy Platformą a PiS-em. Dlatego Konfederacja biegnie na pomoc. Przygotowaliśmy trzy kolejne wnioski o komisje śledcze. Do sprawy afery zbożowej, do sprawy afer covidowych i w sprawie nieprawidłowości w polityce energetycznej polskich rządów w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zwracam szczególną uwagę na tę ostatnią komisję, dlatego że przed komisją energetyczną, która powinna powstać już dawno, powinni stanąć zarówno premier Mateusz Morawiecki, jak i premier Donald Tusk, żeby odpowiedzieć na to, co się stało z polskimi kopalniami i energetyką przez ostatnie dwadzieścia lat.